Cześć, siemanko ludziska, oczywiście z tej strony tutaj Dragon osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj przedstawię wam krótki gameplay z gry Spintires. No w sumie może nie krótki, bo tak około dwudziestominutowy gameplay, który postanowiłem nazwać akcją ratunkową, ponieważ tuż chwilę przed nagraniem właśnie tego gameplayu grałem sobie w Spintiresa i oczywiście z punktu tartakowego, czyli punktu A, ponieważ gra polega na dotarciu z punktu A do punktu B, po prostu jadąc z drewnem zleciałem ze skarpy i postanowiłem nie przerywać tej gry, jednakowoż wziąć do dzieła ciężki sprzęt, car mechanic, naczepkę, która pozwala nam oczywiście naprawić auto, które nam ze skarpy spadło, przed tym je wyholować oczywiście i, i, i wrócić do gry. Więc ruszyłem. Ruszyłem na akcję ratunkową. A tak więcej, jeżeli mam wspomnieć o grze, gra nie posiada linii fabularnej, posiada fabułę, jednakowoż nie jest to jakimś głównym problemem tej gry, ponieważ ja w tej grze nie znalazłem jako tako żadnego problemu, żadnego takiego failu, który tak naprawdę popsułby grywalność tej gry. Grywalność gry masło maślane. W grze, tak jak już wspomniałem pewnie na początku, bo już mam sklerozę, mam pamięć dobrą, tylko zajebiście krótką. W tej grze musimy dojechać z punktu A do punktu B. Naszym głównym przeciwnikiem jest oczywiście tutaj błoto, które no, psuje nam szyki, niejednokrotnie uniemożliwiając dalszą jazdę, przez co musimy korzystać często z wyciągarki, podczepiając się pod drzewa i również holując się przez inne auta. Możemy grę oczywiście sobie ułatwić, co tutaj polecam, poprzez włączenie dyferencjału Q, co pozwoli nam wjechać pod troszeczkę większe góry i zbocze.
A polecam również włączenie wszystkich kół, co umożliwia moment, równy moment obrotowy każdego koła. Tak tłumacząc bardziej po polsku, każde koło kręci się w równym tempie, co naprawdę jest tutaj pomocne, ponieważ te bezdroża nie są zbyt łatwe do pokonania, a dzięki, dzięki właśnie wyłączeniu tych opcji, a raczej włączeniu, możemy sobie bardzo, bardzo ułatwić grę i, i uniknąć mm, jakichś nieprzyjemnych y, sytuacji, bo dlaczego mamy się denerwować tą grą, skoro gra tak bardzo dobrze zrobiona jak Spintires jest po to, żeby nie tylko cieszyć oko, a dawać nam dużo radości z gameplayu, z samego gameplayu. Gra posiada dwa tryby, tryb hardkorowy i tryb casual. Ja osobiście no, nie zalecałbym grania na trybie hardkorowym, ponieważ na samym trybie casualowym możemy, jeżeli uznamy to za konieczne, wyłączyć sobie dyferencjał kół lub ewentualnie wyłączyć e, funkcjonalność wszystkich e, kół w aucie, przez co będą nam się kręciły tylko bodajże tylnie koła. E, gra jest naprawdę zrobiona na bardzo dobrym silniku, co faktycznie e, pozwala nam wsiąknąć w tą grę na długie godziny. Ja, ja osobiście sam przy tej grze spędziłem kilka, kilkanaście godzin, teraz już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że każdy z nas ma wybujałą wyobraźnię, jeśli chodzi o gry, i każdy potrafi sobie stworzyć fabułę tej gry. Bo niby by się wydawało, że dojechanie z punktu A do punktu B jest trochę nużące, jednakże mm, jest to dobra zabawa, utrudnienie ze względu na właśnie to błoto, ze względu na górki, kamienie i wodę, którą dosyć często y, znajdujemy na swojej drodze. Y, korzystamy tutaj oczywiście z cystern rozmieszczonych, bodajże ja taką cysternę jedną rozmieszczoną w lesie znalazłem. Korzystamy z tej cysterny, by uzupełniać paliwo, które de facto nam y, zmniejsza swój poziom y, przy y, użytkowaniu danej maszyny. Możemy jak również na jednym z naszych ciężarówek zamontować naczepę tankującą. Oczywiście zamontować pod warunkiem, że wczytana mapa udostępni nam od razu kilka aut, bo zdarza się niejednokrotnie tak, że gdy wczytamy nową mapę, to na mapie będziemy mieli y, użytkowe jedno auto, które zapewne wykorzystamy jako y, przyczepę, jako auto z przyczepą, która pozwoli nam przewieźć y, drewno. Więc mimo braku fabuły gra naprawdę daje nam dużo zabawy. Póki co zapraszam Was, na razie bez mojego komentarza, do obejrzenia w skupieniu tego gameplayu. Ja za chwileczkę postaram się odezwać jeszcze z jakimś komentarzem. Miłego oglądania.
Jedyny taki mankament w grze, który może przeszkadzać, jest wariująca przy szczególnie multiplayerze kamera. Jednakże można się do tego przyzwyczaić jak najbardziej. I zalecałbym tutaj obserwowanie każdej, każdej strony naszego auta, by przypadkiem nie spaść ze skarpy, bo niektóre drogi, które mniej więcej tutaj zademonstrowałem, starałem się zademonstrować właśnie jechać tymi najtrudniejszymi ścieżkami. Niektóre drogi są naprawdę bardzo wąskie, przez co możemy bardzo łatwo spaść, a y, gdy już użyjemy przyczepę na, naczepę naprawczą do jednego auta, okej, mamy ten wysięgnik w innych autach. Pod warunkiem oczywiście, tak jak już wspomniałem, że na mapie, którą wczytamy, yy, będzie dostępne kilka aut. Yy, jeżeli będzie dostępne te kilka aut i faktycznie użyjemy przyczepę naprawczą do yy, jednego z tych aut, yy, wówczas kolejne auta będą miały oczywiście te przyczepy, yy, jakby to ująć, yy, będą te przyczepy miały yy, mniejszy, mniejszy ciężar, przez co będzie nam trudniej wyciągnąć takie auto. W wypadku ze skarpy uratować, upolować. Dlatego polecam oczywiście uważanie przy dojeżdżaniu do takich wzniesień, by no po prostu uniknąć problemów yy, podczas dalszej gry.
Na koniec oczywiście chciałbym wyjaśnić, wyjaśnić trochę bardziej sprawę konkursu, który zapowiedziałem. Konkursu, w którym można wygrać grę Sniper Elite Nazi Zombie Army. Nie będę już tego przeciągał dłużej. W tym filmiku oczywiście jest odpowiedź do tego konkursu, ale nawiązanie oczywiście, ale mm, jeżeli miałbym ten filmik nakręcić dzisiaj, a kręciłem go, składałem go przez kilka dni, już dni wcześniejszych, tak jak wspomniałem, no pośród tego tygodnia i poprzedniego tą grę szlifowałem, ten gameplay, ale miałem to już złożone troszeczkę wcześniej, więc jest tutaj w tym filmiku, w tym gameplayu odniesienie do tego konkursu, jednakże gdybym miał sklejać to dzisiaj, od razu bym y, starał się y, wyjaśnić cały, cały konkurs do końca, ponieważ już trochę to przeciągam. Ale obiecuję, że przy następnym filmie, który wstawię, a wstawię już dość, dość niedługo, będzie wszystko wyjaśnione i będzie to podsumowanie właśnie tego konkursu, więc starajcie się obejrzeć następny film, bo naprawdę mam do rozdania tą grę Sniper Elite Nazi Zombie Army. W zasadzie ja już mam tą grę przypisaną do konta na Steamie, więc tak nie za bardzo będę miał z nią co zrobić, a może wam się przyda ta gra, może wam się spodoba. Zobaczymy. W każdym razie zapraszam do oglądania również kolejnego filmiku na moim kanale. Jednakże dziękując za obejrzenie tego gameplayu. Dziękuję jeszcze raz bardzo. Trzymajcie się, pa pa.